Agenci C B A weszli do Fundacji Lux Veritatis w Toruniu, do Fundacji Ojca Rydzyka. Ma to związek z dotacjami z Ministerstwa Kultury, między innymi na muzeum, które tam funkcjonuje. Piotr Gliński, były minister kultury i wicepremier
Muzeum nie funkcjonuje w Ministerstwie Kultury, tylko w fundacji zarządzanej przez
fundacji. Natomiast ministerstwo dotowało to muzeum i fundację i tego dotyczy przeszukanie Centralnego Biura Antykorupcyjnego.
ponad dwieście milionów złotych.
Piotr Gliński, wicepremier zarządów Prawa i Sprawiedliwości, minister kultury, mówi, że Donald Tusk potrzebuje cyrku i krwi. Chodzi o zasłonięcie kandydatury Nawrockiego. Nie wie, co prokuratura może mieć na myśli, mówiąc o przekroczeniu uprawnień. Co pan na to? Jak pan reaguje jako prokurator na takie słowa? Czy uzasadnione jest takie podejście pana y, byłego ministra do sprawy?
Prokuratura wykonuje absolutnie nieuzasadnione i wręcz obraźliwe. Dzisiaj prokurator dostał we wrześniu e, dostał materiały, które ocenił i dla jego poszerzenia obrazu tego materiału dowodowego uznał, że należy dokonać przeszukań i ich dokonał. Bezwzględnie nie zastanawia się, kogo te przeszukania i jakie osoby e, dotyczą. Musi zgromadzić materiał dowodowy, oceni. Jeżeli będzie stanowił podstawę do przedstawienia zarzutów, to uczyni. Czy to będzie taka czy inna osoba z tej czy innej opcji politycznej, nie będzie się tu prokurator nad tym zastanawiał.
Zbigniew Ziobro mówił o, mówi o opiłowywaniu katolików przez gang Tuska.
To jest e, budowanie opinii przez polityka, byłego prokuratora generalnego, opinii o prokuraturze, jaką on zna. Ale dzisiaj ta prokuratura, czy jemu się to podoba, bo raczej mu się nie podoba, jest zupełnie inna. Jest całkowicie niezależna, pomimo tego, że na jej czele stoi polityk. To jednak nie wtrąca się w postępowania, nie organizuje spektakularnych konferencji, nie zwalnia prokuratorów, nie nazywa kogoś przed wyrokiem, że jest yy, przestępcą. To jest zupełna inna prokuratura, profesjonalna i dla obywatela.
Czy Piotr Gliński może się spodziewać wniosku o uchylenie swojego immunitetu
Yy, Żaden polityk, który, co do którego toczy się postępowanie, nie może chronić się za immunitetem, bo taki immunitet podlega uchyleniu wtedy, jeżeli jest materiał dowodowy.
w tej, w tej sprawie? Czyli nie wyklucza pan, panie prokuratorze, że tak może być?
I to, co próbuję, to, co, to, co próbuję od, od, od marca przekonywać społeczeństwo, że prokuratorzy nie kierują się dzisiaj, że dzisiaj jest partią rządzącą dana opcja polityczna, to my nie kierujemy tu wniosków. Jak Państwo widzicie, prokurator się dzisiaj nie zastanawia i kieruje wnioski o uchylenie immunitetu, czy też dokonuje e, wydania postanowień o przedstawieniu zarzutów z każdej, że tak powiem, strony politycznej.
Czyli może tak być, że y, wicepremier, który teraz nazywa, tak jak odczytałam przed chwilą, to postępowanie prokuratorskie jako czysto polityczne, niewykluczone, że będzie miał zarzuty w tej sprawie.
Oczywiście, że nie jest wykluczone, tym bardziej, że śledztwo dotyczy przekroczenia uprawnień w kwestii dotowania e, tej inwestycji e, i decyzję tutaj podejmował Minister, jeżeli dowody będą wskazywały, że popełnił przestępstwo, poniesie tego konsekwencje.
Mówi pan, że minister sprawiedliwości, prokurator generalny teraz nie wtrąca się w działania prokuratury, nie dyktuje kolejności spraw, natomiast premier się wtrąca i karci państwa. I mówi wczoraj tak.
E,
Nie do końca jestem zadowolony z tempa i intensywności działań dotyczących rozliczeń w związku z korupcją, zwykłymi przestępstwami i nadużywaniem władzy. Pisał też wcześniej, że ci, którzy nie rozumieją, jak ważne są te rozliczenia, sami będą rozliczeni. Czuje się pan adresatem tych słów?
nie, nie czuję się adresatem tych słów. Po pierwsze, do pana, do, do pani stwierdzenia. Premier do mnie nie dzwoni i nie pyta o postępowania. Ja, ale pani redaktor, ja nie jeżdżę do żadnej siedziby partii politycznych, co miało miejsce w ostatnich latach, że prokurator krajowy był widywany w siedzibie partii politycznej.
Ale publicznie wyraża swoją niecierpliwość w tej sprawie.
Nikt nie wtrąca się, nie mam dziwnych telefonów, że ta sprawa ma być tak zrobiona, bo się gwarantuję, że nikt do mnie z takimi telefonami, z takich telefonów nie wykonuje. Mam świadomość presji społecznej, być może niezadowolenia, że te zmiany powinny, czy te tak zwane, tak zwane rozliczenia powinny iść szybciej. Ale proszę państwa, tak jak próbujemy tu powiedzieć, proszę zwrócić uwagę na kategorię spraw, które już dzisiaj e, zaistniały. Mamy Fundusz Sprawiedliwości, dwudziestu e, podejrzanych.
No właśnie, kiedy następne wnioski o uchylenie immunitetu?
E, e,
Pan Matecki na przykład.
proszę, proszę mi pozwolić dokończyć. dwudziestu podejrzanych, e, już jest przygotowywany akt oskarżenia i jak rozmawiałem z prokuratorami, byłby gotowy w, teraz pod koniec roku. Jednakże z uwagi na czynności leżące po stronie obrońcy, który chce zapoznać się z ogromem materiałem, musi mu przygotować e, materiał w postaci cyfrowej i to musi potrwać, ale w, na, na przełomie grudnia, stycznia, w styczniu y, będzie skierowany akt oskarżenia przeciwko, e, tak jak mi prokurator wskazał, dziewięciu osobom.
Czyli kiedy będzie ten akt oskarżenia?
Mamy R A R S, wiele osoby, które zostały, w te, w, osoby, którym w tym postępowaniu zostały przedstawione zarzuty.
Co to będą za osoby? Czyli to też politycy, o których mówimy.
Też, e, też politycy. Ale proszę poczekać na...
I będą kolejne wnioski o uchylenie immunitetów?
Ja mówię o skierowaniu aktu oskarżenia. Natomiast w samym, w samym postępowaniu dotyczącym Funduszu Sprawiedliwości, o ile wiem, nie jest wykluczone postawienie, skierowanie kolejnych wniosków o, o uchylenie immunitetu, ale prokurator gromadzi materiały. Zespół gromadzi materiał dowodowy. To nie jest tak, że musi rzucić wszystko. Jest sprawa podzielona na wątki. Te wątki realizujemy, cała dokumentacja jest gromadzona. Kiedy wątek, kończymy wątek, decydujemy. Prokuratorzy decydują, czy sprawa nadaje się do skierowania wniosku, bądź jego umorzenia, bądź skierowania aktu oskarżenia.
Ja to rozumiem, tylko nie wiem, czy ci, którzy nas oglądają, Za każdym razem wtedy, kiedy wymieniałabym kolejne nazwiska. Pan były minister Kamiński, pan Wąsik, który zasiada w Europarlamencie, pan Obajtek, pan Mejza, który jest, co prawda zrzekł się immunitetu, ale w sprawie drobnej na tle innej sprawy, która też w jego życiorysie zaistniała, czyli tych oszustw rodziców nieuleczalnie chorych dzieci.
Przepraszam.
Nie wiem, czy ci, którzy nas oglądają, nie zadadzą sobie teraz takiego pytania, no dlaczego to aż tak długo trwa?
E, nie, nie mogę powiedzieć, że zbyt długo trwa. Proszę pamiętać, że prokurator związany jest procedurą. Procedurą opisaną w kodeksie postępowania karnego, a rozpoznaje sprawy, rozpoznaje przestępstwa, czy też uzasadnione podejrzenie jego, ich popełnienia, do, które były dokonywane latami, wiele lat. Więc trudno się spodziewać, że prokurator, który wszczął postępowanie powiedzmy w lutym, marcu, kwietniu, że w przeciągu sześciu miesięcy zgromadzi obszerny materiał dowodowy i już skieruje akt oskarżenia. Ja zwracam uwagę na...
A nie ma pan takiego poczucia jako prokurator krajowy, że w niektórych prokuraturach coś idzie wolniej, bo tam są jeszcze ludzie, którym nie zależy tak bardzo na rozliczaniu y, rządów Prawa i Sprawiedliwości.
Ra- pani, pani, za chwilę, za chwi- za chwilę odpowiem, ale chciałbym zwrócić Państwu uwagę, że jest R A R S, jest, są szereg innych postępowań. Jest europoseł Czarnecki nieuchwytny do, dotychczas dla żadnej władzy, a w tym miesiącu jest kierowany przeciwko niemu już akt oskarżenia w tak zwane, w tak zwanych kilometrówkach.
O, tak? W tym miesiącu już będzie akt oskarżenia?
Tak. Tak jak yy, mnie poinformował pan prokurator regionalny w Lublinie w dniu wczorajszym, będzie kierowany w tym miesiącu akt oskarżenia. Jak szereg innych postępowań, jest N C B I R, kilkadziesiąt osób podejrzanych. I mamy zespoły śledcze, mamy Pegasus, ten materiał.
To o co chodzi premierowi, panie prokuratorze?
A to jest pytanie do pana premiera, co miał na myśli. Na pewno oczekiwania społeczne są ta, były takie i są, że prokuratura natychmiast ma stawiać zarzuty, tylko prokurator zanim postawi zarzuty, powinien rzetelnie je ocenić i tam, gdzie jest przestępstwo, zarzut na pewno będzie. Proszę dać nam czas. To jest do, y, prokuratorzy, to są świeżo zainicjowane postępowania przygotowawcze.
Roman Giertych jeszcze też się wypowiada i mówi, że on zagłosuje oczywiście za uchyleniem immunitetu Jarosławowi Kaczyńskiemu w związku z wieńcami przy pomniku katastrofy smoleńskiej i rękoczynami, które tam miały miejsce, ale wolałby głosować w sprawie immunitetu Jarosława Kaczyńskiego w związku z poważniejszymi zarzutami pod jego adresem.
Moją rolą jako prokuratora krajowego to jest zapewnienie komfortu pracy dla prokuratorów. I dzisiaj ten komfort stwarzam. Jeżeli będzie dowód, będą dowody na zachowanie przestępcze, także Jarosława Kaczyńskiego, to tu nikt nie będzie blokował, bo nie ma świętych krów dzisiejszy, dla dzisiejszego, dzisiejszej prokuratury i taki wniosek będzie skierowany.
No dobrze, to pierwszy przykład z brzegu, panie prokuratorze, jeżeli chodzi o Jarosława Kaczyńskiego.